Hans Christian Andersen. Słowik. Przekład Franciszek Mirandola. Czyta Anna Piotrowska. W Chinach, wiesz pewnie o tym, cesarz jest Chińczykiem i wszyscy, którzy go otaczają, są również Chińczykami. Historia, którą opowiem, działa się przed wielu laty, ale właśnie dlatego trzeba jej wysłuchać, zanim o niej zapomną. Zamek cesarza był najwspanialszym zamkiem na świecie. Cały zrobiony z delikatnej porcelany, niezwykle kosztownej, a tak kruchej, że lada dotknięcie mogło ją stłuc, więc trzeba było bardzo uważać. W ogrodzie rosły najdziwniejsze kwiaty, a do najwspanialszych przywiązano srebrne dzwonki, które dzwoniły po to, aby nikt nie minął ich, nie zwróciwszy na nie uwagi. Niezwykły był ogród cesarski, a tak wielki, że nawet ogrodnik nie wiedział, gdzie się kończy. Za ogrodem zaczynał się piękny las z wysokimi drzewami i głębokimi jeziorami. Las schodził aż do morza, które było niebieskie i głębokie. Wielkie okręty mogły wjeżdżać aż pod zwisające gałęzie, a na jednej z takich gałęzi mieszkał słowik. Słowik śpiewał tak pięknie, że nawet biedny rybak, który ma przecież tyle innej roboty, kładł się i słuchał jego śpiewu, gdy nocą wychodził wyciągać sieci. Mój Boże, jakie to piękne, mówił, lecz potem musiał już pilnować swojej roboty i zapominał o ptaszku, ale następnej nocy, kiedy ptak znowu śpiewał, a on wychodził, powtarzał to samo. Mój Boże, jakież to piękne! Ze wszystkich stron świata zjeżdżali do cesarskiego miasta podróżni, podziwiali zamek i ogród, ale gdy słyszeli śpiew słowika, mówili: to jest jednak najpiękniejsze. Podróżni po powrocie do domu opowiadali, co widzieli. Uczeni pisali wiele książek o mieście, zamku i ogrodzie. Nie zapominali też o słowiku i chwalili go najbardziej. A ci, którzy byli poetami, pisali piękne wiersze, wszystkie o słowiku śpiewającym nad głębokim jeziorem w lesie. Książki te czytano na całym świecie i niektóre z nich dostały się do rąk cesarza. Cesarz siedział na złotym tronie, czytał i czytał, a co pewien czas kiwał z zadowoleniem głową, kiedy opisywano miasto, zamek i ogród. Ale słowik jest najpiękniejszy, pisano w książkach.
Co to jest? Powiedział cesarz. Nie znam wcale tego słowika. Czy naprawdę taki ptak żyje w moim cesarstwie i w dodatku w moim ogrodzie? Nigdy o tym nie słyszałem. Dowiaduję się o tym dopiero z książek. I natychmiast zawołał swojego marszałka. Był on tak wytworny, że kiedy ludzie niżsi od niego pochodzeniem ośmielili się zadać mu jakieś pytanie, odpowiadał im tylko p. A to przecież nic nie znaczy. Podobno jest tu jakiś niezwykły ptak, który nazywa się słowik, powiedział cesarz. Podobno jest on najpiękniejszą rzeczą z całego mego wielkiego państwa. Dlaczego nikt mi nigdy o nim nic nie mówił? Nigdy o nim nie słyszałem, odpowiedział marszałek. Nie przedstawiono go nigdy u dworu. Chcę, żeby przyszedł dziś wieczorem i śpiewał przede mną, powiedział cesarz. Cały świat wie, co posiadam, tylko ja o tym nie wiem. Nigdy o nim nie słyszałem, powiedział marszałek. Będę go szukał i znajdę. Ale gdzie go znaleźć? Marszałek biegał w górę i na dół po wszystkich schodach. Przebiegał wszystkie sale i krużganki, ale nikt z napotkanych nie słyszał o słowiku. Wrócił więc marszałek do cesarza i powiedział, że to z pewnością bajka wymyślona przez tych, co napisali książki. Wasza cesarska mość niechaj nie wierzy temu, co piszą, bo to wszystko wymysły, po prostu czarna magia. Ale kiedy książkę, w której to przeczytałem, przysłał mi potężny cesarz Japonii, więc musi zawierać prawdę. Chcę słyszeć słowika. Ma tu być dzisiaj wieczorem. Obdarzam go moją łaską, musi przyjść. A jeżeli się nie zjawi, to każę moim ludziom deptać po brzuchach wszystkich dworzan i to zaraz po kolacji. Peh! Powiedział marszałek i zaczął znowu biegać po schodach na dół i w górę i po wszystkich salach i krużgankach. A połowa dworzan biegała za nim, bo bynajmniej nie mieli ochoty, by im deptano po brzuchach. Więc wszędzie pytano o słowika, którego znał cały świat, ale nikt nie znał na dworze. Wreszcie w kuchni znaleźli małą, biedną dziewczynkę, która powiedziała: Mój Boże, słowik, znam go doskonale, jakże cudnie śpiewa. Co wieczór wolno mi zabierać z kuchni trochę resztek, zanoszę je mojej biednej chorej matce, która mieszka na wybrzeżu. A kiedy w nocy wracam od niej i zmęczę się, to kładę się w lesie i słucham słowika. Łzy płyną mi wówczas z oczu i jest mi tak, jak gdyby mnie matka całowała.
Mała pomywaczko, powiedział marszałek, dam ci stałą posadę w kuchni i pozwolę ci przyglądać się, jak cesarz jada. Jeśli zaprowadzisz nas do słowika, bo dziś wieczorem muszę go tu mieć. Poszli więc wszyscy do lasu, gdzie zwykle śpiewał słowik. Pół dworu im towarzyszyło. Po drodze usłyszeli ryk krowy. O, powiedział jeden z dworzan, macie słowika. Ileż to siły w tak małym stworzeniu. Słyszałem go całą pewnością już dawniej. Nie, to krowy ryczą, powiedziała mała pomywaczka. Jeszcześmy daleko od słowika. Teraz żaby zarechotały w bagnisku. Cudownie, powiedział chiński kapelan. Nareszcie go słyszę. Śpiew jego brzmi jak dzwonki kościelne. Nie, to żaby, powiedziała mała pomywaczka, ale myślę, że już wkrótce go usłyszymy. W tej chwili słowik zaczął kląskać. To on, powiedziała dziewczynka. Słuchajcie, słuchajcie, oto tam siedzi. I pokazała małego szarego ptaszka wysoko na gałęzi. Czyż to możliwe? Zawołał marszałek. Inaczej go sobie wyobrażałem. Jakże pospolicie wygląda. A może stracił swą barwę na widok tylu wytwornych osób? Słowiczku, zawołała głośno dziewczynka. Nasz łaskawy cesarz życzy sobie, abyś przed nim zaśpiewał. Z największą przyjemnością, powiedział słowik i zaśpiewał tak pięknie, że aż rozkoszą było go słuchać. Zupełnie szklane dzwoneczki, powiedział marszałek, a jak pracuje to małe gardziołko. To dziwne, żeśmy go nigdy przedtem nie słyszeli. Będzie miał wielki sukces na dworze. Czy mam raz jeszcze zaśpiewać dla cesarza? Spytał słowik, który myślał, że cesarz jest obecny. Mój cudny słowiczku, powiedział marszałek. Mam zaszczyt zaprosić cię na uroczystość dworską, na której oczarujesz jego cesarską mość twym zachwycającym śpiewem. Brzmi on co prawda najlepiej na tle drzew, powiedział słowik, ale poleciał chętnie za nimi, gdyż słyszał, że taka jest wola cesarza. Na zamku wszystko porządnie wyszorowano. Porcelanowe ściany i podłogi lśniły w blasku tysięcy złotych lamp. Najpiękniejsze kwiaty, które umiały dzwonić, ustawiono w krużgankach i było tyle bieganiny i przeciągów, a dzwonki tak głośno dzwoniły, że tłumiło to wszystkie rozmowy. Pośrodku dużej sali, w której znajdował się cesarz, umieszczono złoty pręt i na nim miał siedzieć słowik. Cały dwór zebrał się w sali, a małej pomywaczce pozwolono stać pod drzwiami, bo teraz była już kucharką nadworną.
Wszyscy w swych najwspanialszych szatach przyglądali się małemu, szaremu ptaszkowi, a cesarz skinął mu głową. A słowik śpiewał tak pięknie, że cesarzowi łzy stanęły w oczach, a gdy spłynęły mu po policzkach, słowik zaśpiewał jeszcze ładniej, także śpiew ten sięgał prosto do serca. Cesarz cieszył się bardzo i powiedział, że zawiesi słowikowi swój złoty pantofel na szyi. Ale słowik podziękował i powiedział, że otrzymał już dostateczne wynagrodzenie. Widziałem łzy w oczach cesarza, a to jest dla mnie najdroższy skarb. Łzy cesarskie mają cudowną moc. Bóg świadkiem, że jestem dość nagrodzony. I śpiewał dalej swym słodkim, cudownym głosem. Tak uroczej kokieterii nie spotkałyśmy jeszcze nigdy w życiu, mówiły damy, a potem nabierały wody w usta i gdy ktoś do nich mówił, bulgotały i myślały, że są też słowikami. Cóż tu mówić. Nawet lokaje i pokojówki byli zadowoleni. A to dużo mówi, bo im najtrudniej dogodzić. Tak, słowik naprawdę zdobył powodzenie. Miał zostać na zawsze przy dworze, mieszkać we własnej klatce i dwa razy dziennie, a raz w nocy mógł wyfruwać na dwór. 12 służących trzymało wówczas końce jedwabnych wstążek przywiązanych do jego nóżki. Taki spacer nie należał do przyjemności. Całe miasto mówiło o niezwykłym ptaszku. Kiedy dwoje ludzi się spotykało, jeden mówił sło, a drugi wik. Potem obaj wzdychali i rozumieli się doskonale. 11 dzieci właścicieli sklepików z delikatesami nazwano jego imieniem, ale żadne z nich nie umiało wydać ani jednej czystej nuty. Pewnego dnia do cesarza nadeszła duża paczka, na której było napisane Słowik. Pewnie nowe dzieło o naszym sławnym ptaku, powiedział cesarz. Lecz nie była to książka, tylko małe arcydzieło zamknięte w pudełku. Był to sztuczny słowik, podobny do prawdziwego, ale cały wysadzany brylantami, rubinami i szafirami. Wystarczyło go nakręcić, a śpiewał te same piosenki co żywy ptak i przy tym poruszał ogonem w dół i w górę i błyszczał cały i świecił srebrem i złotem. Na szyi miał wstążeczkę, a na niej napis: Słowik cesarza Japonii jest niczym wobec słowika cesarza Chin.
Ach, jakie to piękne! Zachwycali się wszyscy, a ten, który przyniósł ptaka, otrzymał natychmiast tytuł cesarskiego naddostawcy słowików. Niech zaśpiewają razem, cóż to będzie za cudowny duet! Więc ptaki śpiewały razem. Ale nie szło im dobrze, bo prawdziwy słowik śpiewał na swój sposób, a sztuczny ptak gwizdał według mechanizmu. To nie jego wina, powiedział muzyk nadworny. Ma świetne wyczucie taktu i śpiewa według mojej szkoły. Więc sztuczny ptak miał sam śpiewać. Śpiew jego podobał się również jak śpiew prawdziwego słowika, a on sam o ileż piękniej wyglądał. Błyszczał przecież cały jak bransolety i brosze. 33 razy prześpiewał ten sam kawałek i wcale się nie zmęczył. Chciano go jeszcze słuchać, ale cesarz powiedział, że i żywy słowik musi coś zaśpiewać. Lecz gdzież on się podział? Nikt nie zwrócił uwagi, że słowik wyfrunął przez otwarte okno i poleciał do swych zielonych drzew. Cóż to znaczy? Zapytał cesarz, a wszyscy dworzanie ganili ptaka i mówili, że to niewdzięczne stworzenie. Mamy przecież doskonalszego słowika, mówili. I kazali mu znowu śpiewać. Po raz 34 usłyszeli tą samą melodię, ale nie umieli jej jeszcze powtórzyć, bo była bardzo trudna. I muzyk nadworny chwalił sztucznego ptaka, mówiąc, że przewyższa żywego słowika nie tylko swym ubiorem i brylantami, ale także i swą wewnętrzną wartością. Bo widzicie, moi państwo, a przede wszystkim cesarzu, u prawdziwego słowika nigdy nie można przewidzieć, co nastąpi, a u sztucznego wszystko jest z góry określone. Tak będzie, a nie inaczej. Można wszystko objaśnić, można otworzyć mechanizm i pokazać, jak uczenie położone są walce, jak się kręcą sprężyny i jak co idzie za czym. Jesteśmy tego samego zdania, zawołali wszyscy. A muzyk otrzymał pozwolenie na to, aby najbliższej niedzieli pokazać sztucznego ptaka ludowi. Niech także usłyszą, jak śpiewa, rozkazał cesarz. Słyszeli więc i byli tak uszczęśliwieni, jak gdyby się upili na wesoło herbatą, co jest prawdziwie chińskim obyczajem. Mówili wszyscy och i podnosili w górę wskazujące palce i kiwali głowami. Ale ubodzy rybacy, którzy słyszeli prawdziwego słowika, mówili, to brzmi pięknie i nawet podobnie do tamtego, ale czegoś tu brak, nie wiemy tylko czego.
Prawdziwego słowika wygnano z kraju i z państwa. Sztucznego ptaka posadzono na jedwabnej poduszce tuż przy łóżku cesarza. Naokoło niego ułożono wszystkie dary, które otrzymał, złoto i drogie kamienie. Dano mu tytuł śpiewaka cesarskiej sypialni i otrzymał rangę pierwszego stopnia z lewej strony. Lewą stronę bowiem uważał cesarz za godniejszą, bo z lewej strony jest serce, nawet u cesarza. Muzyk nadworny napisał 25 tomów o sztucznym słowiku. Dzieło było tak uczone i tak długie i tak pełne najtrudniejszych chińskich wyrazów, że wszyscy ludzie mówili, iż przeczytali je i zrozumieli, inaczej nazwano by ich głupcami i deptano by im po brzuchach. Tak przeszedł cały rok. Cesarz, dwór i wszyscy Chińczycy umieli na pamięć każdy najmniejszy dźwięk śpiewu sztucznego ptaka. Ale to im się właśnie podobało, bo mogli śpiewać z nim razem. Nawet uliczni nucili zi, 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 gluk, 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 a cesarz śpiewał tak samo. To było cudowne. Pewnego wieczora jednak, gdy sztuczny słowik śpiewał w najlepsze, a cesarz leżał w łóżku i słuchał, coś w ptaku chrupnęło, trach! Coś pękło, szur! I wszystkie kółka posypały się wokoło, a muzyka umilkła. Cesarz wyskoczył natychmiast z łóżka i kazał zawołać nadwornego lekarza. Ale cóż ten mógł pomóc? Wtedy zawołano zegarmistrza, który po długiej gadaninie i długim oglądaniu doprowadził ptaka nieco do porządku, ale powiedział, że trzeba go bardzo oszczędzać, bo tryby są wytarte, a nowych, takich, żeby dobrze grało, nie można sfabrykować. Było to wielkie zmartwienie. Raz tylko do roku nakręcano ptaka i to już było za dużo. Ale wówczas muzyk nadworny wygłosił małą mowę, pełną dużych słów, o tym, że wszystko jest jak dawniej. I wszystko było rzeczywiście jak dawniej. Upłynęło 5 lat i cały kraj zasmucił się wielce, bo cesarz, którego Chińczycy bardzo w gruncie rzeczy kochali, zachorował i powiadano, że miał umrzeć. Obrano już nowego cesarza. Lud stał na ulicy przed pałacem i pytał marszałka, jak się stary cesarz miewa. P, odpowiadał marszałek i potrząsał głową.
Zimny i blady leżał cesarz w swym wspaniałym łożu. Cały dwór myślał, że już nie żyje. Jeden dworzanin za drugim wymykał się, by pozdrowić nowego cesarza. Kamerdynerzy wyszli z sali na ploteczki, a pokojówki pałacowe zapraszały znajomych na kawę. Wszystkie komnaty i krużganki wyłożono suknem, ażeby stłumić odgłosy kroków, i wszędzie było cicho, cicho, ale cesarz jeszcze żył. Leżał sztywny i blady w swym wspaniałym łożu, przysłoniętym kotarami z aksamitu z ciężkimi złotymi chwastami. Wysoko pod sufitem jedno okno było otwarte i księżyc zaglądał przez nie, oświetlając cesarza i sztucznego ptaka. Biedny cesarz ledwie oddychał. Miał uczucie, jak gdyby coś usiadło mu na piersiach. Otworzył oczy i zobaczył, że to była śmierć. Siedziała na jego piersiach, włożyła na głowę jego złotą koronę. W jedną rękę wzięła złotą szablę cesarza, w drugą jego wspaniałą chorągiew, a naokoło ze wszystkich fałd kotary wyglądały ku cesarzowi dziwne twarze. Niektóre brzydkie, inne znów miłe i łagodne. Były to złe i dobre uczynki cesarza, które patrzyły na niego, podczas gdy śmierć siedziała mu na sercu. Pamiętasz? Szeptały jedna za drugą. Pamiętasz? I opowiadały mu tyle, że aż pot spływał mu po czole. O tym nie wiedziałem, mówił cesarz. Muzyka, muzyka, walcie w bęben chiński, zagłuszyć to, co one tu mówią. A one mówiły dalej i śmierć potakiwała głową, jak Chińczyk na wszystko, co mówiono. Muzyka, muzyka, krzyczał cesarz. Mały złoty ptaszku, śpiewaj mi, śpiewaj. Podarowałem ci tyle złota i kosztowności. Zawiesiłem ci nawet mój złoty pantofel na szyi. Śpiewaj mi, śpiewaj. Ale ptak milczał. Nie było nikogo, kto by go nakręcił, a on sam nie umiał przecież śpiewać. Śmierć tymczasem spoglądała na cesarza wielkimi, pustymi oczodołami i było cicho, tak przeraźliwie cicho. Nagle tuż za oknem zabrzmiał najpiękniejszy głos. To mały, żywy słowik usiadł na gałązce za oknem. Dowiedział się o tym, że jego cesarz potrzebuje pomocy i przyleciał, by mu śpiewem dodać otuchy i nadziei. A gdy śpiewał, bladły coraz bardziej i bardziej straszne postacie. Krew zaczynała żywiej krążyć w słabym ciele cesarza i nawet śmierć, słuchając śpiewu, powiedziała: śpiewaj, słowiczku, śpiewaj dalej.
A dasz mi tę piękną złotą szablę? Dasz mi wspaniałą chorągiew? Dasz mi koronę cesarza? I śmierć po kolei oddawała każdą z kosztowności za jedną pieśń. A słowik śpiewał dalej o cichym cmentarzu, gdzie rosną białe róże, gdzie pachnie dziki bez, a trawa rozwija się skraplana łzami tych, którzy żyją. Wtedy śmierć poczuła nagle tęsknotę za swoim ogrodem i w kształcie białej, chłodnej mgły uniosła się za okno. Dzięki ci, dzięki, powiedział cesarz, mały ptaszku z nieba. Znam cię przecież dobrze. Wygnałem cię z mego państwa, a jednak odpędziłeś tym śpiewem złe moce od mego łoża, a śmierć z mego serca. Jakże ci mam dziękować? Wynagrodziłeś mnie już, cesarzu, powiedział słowik. Widziałem łzy w twoich oczach, kiedy śpiewałem przed tobą po raz pierwszy, a tego nie zapomnę ci nigdy. To są klejnoty, które radują serce śpiewaka. Ale śpij teraz, obudź się silny i zdrów. Zaśpiewam ci coś jeszcze. Zaśpiewał, a cesarz pogrążył się w słodką drzemkę. Ach, jaki łagodny, pokrzepiający był ten sen. Słońce świeciło przez okno, gdy obudził się zdrów i pełen sił. Z jego służby nikt jeszcze nie wrócił, bo myśleli, że cesarz nie żyje. Ale słowik był przy nim i wciąż jeszcze śpiewał. Musisz zostać ze mną na zawsze, powiedział cesarz. Będziesz śpiewał wtedy tylko, gdy sam zechcesz, a sztucznego ptaka każę rozbić na 1000 kawałków. Nie czyń tego, powiedział słowik. Przecież zrobił tyle dobrego, ile mógł. Zatrzymaj go przy sobie jak dawniej. Nie mogę zbudować gniazdka mego i mieszkać w pałacu, ale pozwól mi przylatywać od czasu do czasu, gdy sam będę miał ochotę. Będę wieczorami siadywał na gałązce za oknem i śpiewał ci pieśń, która napełni cię radością i dobrymi myślami. Będę śpiewał o szczęśliwych i o tych, którzy cierpią. Będę śpiewał o złym i dobrym i o wszystkim, co ukryte jest przed twymi oczyma. Mały ptak zagląda wszędzie, do biednych rybaków, pod dach wieśniaków, do wszystkich, którzy z dala są od ciebie i twego dworu. Kocham twe serce więcej od twej korony, ale jednak korona ma w sobie czar świętości.
Będę przylatywał, aby ci śpiewać. Tylko jedno, jedno musisz mi przyrzec. Wszystko, powiedział cesarz i wyprostował się w swych cesarskich szatach, w które sam się oblókł, a do serca przyciskał szablę okutą ciężkim złotem. O jedno tylko cię proszę. Nie mów nikomu, że masz małego ptaszka, który ci mówi o wszystkim. Tak będzie nam lepiej. I słowik wyfrunął przez okno. Służba weszła do sypialni, by popatrzeć na zmarłego cesarza. Stanęli jak wryci, a cesarz powiedział: jak się macie?